Hejka moi kochani widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziękuję oraz pozdrawiam bardzo serdecznie wspierających kanał. Tym razem będę nagrywać włama dla mojego szanowanego widza Greaxo, który wiernie mnie oczywiście wspiera i tak dalej. Bardzo lubi Legal włamy ode mnie na live, więc pierwszy raz będzie miał włama na odcinku. Tak na to wychodzi. Dobrze, rzeczywiście jego konto to igor123osw. No i hasło to już tam jakieś... Dobra, wbijamy. Widać, że Greaxo podał poprawne hasło. Matko, mamy ten motyw. Boże, on ma pięknego luka w sumie, znaczy w sumie nie wiem, ale nie wiem, czy lubię takich wypiercingowanych chłopaków, ale dobra, tam już nie wiem, może być nawet. W sensie nie wiem, nie najgorszy nawet lukek. Luk sam sobie ładny, ale nie wiem, czy twarz taka moja. Dobra, nie aż. Kogo on ma tu? O matko, on ma pustą Nike. Nie mogę po tym incydencie cudownym. Biedny. Nie wiem, czy mu przykro, że mnie nie ma w Nike, no ale już mam zajętą, także ups. Nie wiem. Teraz to już ma, nie wiem. Dobra. Dobra, to już to wszystko jest tutaj częścią postaci. Zobaczmy, co on tu za włosy ma. Nie wiem, czy ja chcę z paku robić. On ma tu same z paku włosy, ja nie. Albo te takie, nie wiem, jakieś... Ej, on ma ty masz mega stare konto, Greaxo. W sensie ja wiem, że ty masz mega stare konto, ale kurczę, te włosy były w 2023, pamiętam je. Gdzieś są nawet na moich najstarszych zapisach streamów, także wow. Wow. Dobra. Nie wiem, jaki ja chcę look. W sumie bym zrobiła coś na lato bardziej, bo takiego letniego bardzo chyba, bo dzisiaj strasznie ciepło jest, jak to nagrywam. Mam nadzieję, że jak wrzucam, to nie będzie zimno. O, Greaxo. <laughs> Nie mogę. Ciekawe. Nie no, w sumie bezpieczeństwo przede wszystkim wiadomo, ale... A tutaj mamy ciekawe włosy. Nie wiem, podobają mi się nawet. Mogłabym stwierdzić, ale jeszcze nie wiem. Może te. Nie no właśnie. To są te same, ale nie wiem, kolor lepszy w sumie trochę. Chociaż nie wiem.
Tutaj mamy też jakieś. Ale te chyba nie. Te chyba nie. Tu mamy też jakieś. No. A takie tam. O, może te na przykład, nie wiem. Ale do tego nie, muszą być czarne do tego looka raczej. Raczej czarne by lepiej jakby były, bo on ma tutaj takie czarne brwi i tak dalej. Ja nie wiem, to chyba lepiej czarne dać właśnie. Oj, koniec. O Jezu. Jak zwykle się nie mogę zdecydować, no fajnie. Dobra, bo ja nie wiem, które mi się podobają. Nie wiem, może... Nie no, te nie. Może te już niech będą. Ale ten kolor, ja nie wiem, co ty masz, Greaxo. Masz same jasne. Dobra, weźmy te ciemne i dobra, koniec, bo będę wydziwiać. Możemy wziąć to na przykład, chociaż nie no, nie wiem. Bo na lato chcę zrobić. Jak już mówiłam. To jest w ogóle damskie? O Boże. Boże, ale męskie chyba było też, nie wiem w sumie. I... Dobra, ja wiem, że Natix ogląda. Nie, no i... Ja jestem dosłownie po śmiesznym live'ie, także... Dobra, nie wiem, nie powiem tego. Natix sama skomentuje na pewno, także... Także tak. Nie no, ale teraz... A może takie coś o... Gdzieś ja to chyba już brałam, ale nie. To jest w ogóle z mojego looka, o. Bo ja mu kiedyś tu robiłam, nie wiem. Może coś takiego? Ej, dobra, niech to będzie, mi się to podoba, nie wiem. Tylko tą twarz, nie wiem, czy ja jej nie zmienię czasem. O. Takie, ale ja nie wiem, czy ja nie chcę w sumie krótkich bardziej. Czym ty masz? O, masz coś takiego nawet. Nie wiem. Albo coś jeszcze zobaczmy tutaj. No tylko te są krótkie i tak to. To tylko... O, albo takie. Może takie po prostu basic. Nie no, chyba basic.
Nie no, może z rarysiarskiego looka, co? Nie no. Chciałbym coś po kolor tej bluzki, ale to chyba będzie ciężko wam powiem, ale no zobaczymy, zobaczymy. Ewentualnie te, co ja chyba kiedyś kupiłam. Albo... No co Greaxo ma teraz za ubrane buty? Nawet nie widzę. No te w sumie są ciekawe. Te? Oj, nie te. O, te? Nie wiem. No ale kolorystycznie to mi się to nie widzi. Ja bym chciała inny kolor. O, to jest... Nie, to nie jest ten chyba kolor. Dobra, nieważne. No nadal nic nie widzę tutaj ciekawego do tej bluzki jego. No nic, nic. <laughs> Nic w tym kolorze nie masz, Greaxo, tak? To ja chyba zmienię to, co nie. Zmienię je chyba jednak. Dobra, weźmy jakieś inne buty. Jakieś czarne niech będą nawet. A, nie te. Te, co tam miałam, może dobra, niech będą. Dobra, i ja zmienię na czarny jednak. Tak chyba lepiej będzie. Bo ten nic jaki nie. Nie podoba mi się to kolorystycznie jakoś. Chociaż do włosów w sumie trochę, ale nie, ja chcę. Ja nie chcę iść w prosty look. Jak już mi ktoś pieniądze wysyła, to się trochę postaram może, nie wiem. Nie no, nie, żebym ja się nie starała dla kogoś, kto mnie dopiero ledwo co zna, ale no, nie mogę. Albo może nawet... O, to ładne jest, ale... Nie, muszę znaleźć inne spodnie, mi się to jednak podoba chyba, wiecie, to chyba jednak to wezmę. W ogóle pierwszy raz na odcinku... Nie, Martin miał kiedyś męskie konto, tak? Chyba. Ej, Badia robiła włama na męskim koncie Martinowi, on to może dlatego tam było trochę wyświetleń. O matko, może tu też będzie dużo, co? Czy to takie interesujące, że trans robił chłopakowi looka? Znaczy co? Pewnie, nie wiem. Nie no, żartuję. Mam nadzieję, że nie, ale... Że tak nie jest w sensie, ale nie wiem, co ja tam... Dobra, niech to będzie, to mi się podoba świetnie. Na lato będzie. Dobra, to już tylko dodatki, tak? Damy ci ten drut emo, proszę, załóż sobie ten drut emo, będziesz rarysiarzem.
Może jeszcze te uszy furasowe. <laughs> Matko, uszy furasowe. Nie no, do tych włosów i monia. Co ty masz tu, Greaxo, z tego kalendarza? O, to weźmy. A nie, why? Dlaczego to ściąga? Why? Oh no. Dobra, to... Nie, no to... Nie wiem. Może nie. Greaxo takich chyba nie nosi. Ej, ej, który jest w ogóle? Nie wiem, bo to jest... Dobra, ten szerszy jest chyba męski, to damy mu nie, bo to wszystko jedno chyba, ale... To tu chyba, bo to są z dwóch paków, bo ten pak jest release i on jest podwójny, no. Zrobimy go badinego ze słuchawkami. No. I co my... To też... O, pięknie. Wow. Albo tego misia mogę dać w sumie. Dobra, tego misia wolę. Wow. Koniec? Nie. Dobra, coś on ma tutaj na twarzy, to... Coś, jakieś rumieńce, nie wiem. O. Dobra, może być. Chyba. Dobra, skończyłam. Dobra, dziękuję. Pięknie. Dobra. Wow, Greaxo wysłał sobie pozdro na odcinku. Dobra. Bye. Badianna. Pięknie. Dobra, coś możemy tu jeszcze... Przeczytajmy KG Greaxo. Marunia jakaś 13 miły. Klaui podłogę. O Jezu. Te konto w ogóle jeszcze istnieje? Bo to konto się chyba usunęło. Nie, nie usunęło się. Dobra, nie. Pomyłka. O, skomentował. Zaraz przeczytamy opinię od właściciela. Uczciwy love 10 na 10. Oszust. Oszust, oszust. Boże, Greaxo, jakąś tutaj oszukałeś, albo ona... Nie wiem, o co tu oddaje konto, pa. Dobra, a i to tyle, tak? O, Jezu, ty masz taką smutną KG pustą. Jezu, w sumie nie, ty nie jesteś tego, ale dobra.
Pokażcie mi tą ocenę właściciela, bo chcę zobaczyć. A, nie, czekaj. Dobra, o. Chcę zobaczyć ocenę właściciela. Aha, on nie dał oceny, ale dobra. Dobra, chyba mu się podoba jak uśmieszek. Dobra, dziękuję serdecznie chyba. A może zobaczmy jeszcze magazyn, bo tutaj... Nie, w magazynie nic. W Greaxo jest prograczem, ma wyższy level ode mnie na razie. W skarbonce też chyba nic. No. Jakieś, co to jest za znajoma w ogóle? W sensie nie ta, tylko... Kurde, ta. Co to jest za znajoma? Jakiś nick? Ja nie wiem, co to Greaxo za znajomych, naprawdę. Ale dobra, nieważne, dobra. Oj. A, to jest jakieś konto z BSP. Dobra, widzowie, dziękuję serdecznie za oglądanko. Nie wiem, ile mi ten odcinek zajął. Mam nadzieję, że niedługo i go zmontuję jakoś tak na krótko, ale to się okaże. Dziękuję serdecznie za oglądanko. To do zobaczenia następnym razem. To pa, wszystkiego dobrego, bye, pa.